Pracownia Mechatroniki Pojazdów Samochodowych powstała w dwa tysiące piętnastym roku. Jest odpowiedzią szkoły na zmiany zachodzące w ostatnich latach w branży samochodowej. Współczesne samochody z roku na rok mają coraz więcej układów elektrycznych i elektronicznych wspomagających i regulujących pracę samochodu oraz dbających o bezpieczeństwo kierowcy i pasażerów. Z tego powodu absolwenci branży samochodowej powinni posiadać coraz większą wiedzę i umiejętności w tym zakresie i myślę, że nauka w tej pracowni pozwoli im nabyć odpowiednie kwalifikacje. Pracownia została wyposażona w nowoczesne pomoce dydaktyczne, które symulują pracę różnych systemów samochodowych, co umożliwia poznanie zasady działania oraz naukę rozpoznawania i napraw usterek układów elektrycznych samochodów. W ostatnim roku pracownia wzbogaciła się o zaawansowane stanowisko do testowania alternatorów i rozruszników pojazdów osobowych i dostawczych oraz do diagnostyki wybranych elementów instalacji elektrycznej pojazdu. Na pracowni zajęcia odbywają uczniowie w zawodach mechanik pojazdów samochodowych i technik pojazdów samochodowych.
I zapal tak, żeby piąt, no, na przykład cyfra pięć się pojawiła.
Dobra, to piątkę. Gdzie tu na przykład dałem.
No właśnie.
Dobra, tam mi tylko na przykład osiem.
Tak to było, kurwa. No, tego podkreślił.